Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii The Sims 4 Milion Simolonów Challenge. No i chciałam wam pokazać, że zrobiłam zmiany, bo nie pamiętam, czy pokazywałam to, czy nie, wydaje mi się, że nie, ale zrobiłam dach taki w miarę ludzki, co prawda tu z boku trochę nie ten tego, ale generalnie jest bardziej ludzki niż tamten okrągły, który wyglądał po prostu okropnie. A dalej to chyba w kuchni zmieniam podłogę, z tego co mi wiadomo. A przemeblowanie tutaj chyba robiliśmy na nagraniu, tak mi się wydaje. Bo to dwie rzeczy, które na pewno chciałam zmienić, że dach i ta podłoga, ale chyba reszta była już na nagraniu, tak mi się wydaje. No jak nie, no to mnie poprawcie, ale... Dobra, nie pamiętam szczerze mówiąc, co robiliśmy, więc polecimy tak normalnie to, co tam robiliśmy kiedyś. Tu nie. Masz żaby, kop sobie. Tu nie masz nic, tu masz to. Tu nic nie ma, tu są żaby. Tu są dzwonki, tu są dzwonki. Kopanko. No come on. Żaby. Tu możesz zbierz cały plon. I no w zasadzie jeszcze te tu. To tu. I zjesz sobie coś. Otwórz kapsułę. To jest 125, to jest 100. W sumie. Dobra, nieważne. Czy pójdę sobie na randkę? Do sklepu? Sorry, ale wiesz co, nie chce mi się. A, przyszłaś do mnie, to dobrze, sobie pogadamy. Bo mam słabe towarzystwo. No bo ty łazisz jakoś przez to to się wyłączyć. Chodź normalnie. Ale możemy jeszcze... To może zjedz, poproszę. A to weź otwórz. I tutaj masz zadzwonić. Proszę, możesz dzwonić na linię pocieszycieli, jak chcesz.
I teraz tak to, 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 to do śmieci. Znaczy no, nie do śmieci, ale pozytywną historię to idzie do śmieci. A skoro Morgan sobie poszła, to ty możesz napisać książkę. No bo tak to byś z nią pogadała, ale nie, to nie. A możesz napisać biografię. Nie wiem, nie pamiętam w sumie, czy biografię już pisałaś kiedyś, czy nie. Oj! Życie... Tak na wypadek dam kropkę, bo nie pamiętam, czy to pisałam. Chyba nic więcej nie mryga z tego, co widzę. Jaki to masz w ogóle poziom sławy? Mhm, czwarty. Okej. I myślę sobie tak, jak skończysz pisać książkę, to prawdopodobnie pójdziesz spać. Chociaż masz maluj na sztalodze, więc możesz w sumie malować, skoro masz taki. Wybierz się do lokalu, nie. A. Wydaj książkę? Tak, możesz wydać książkę, oczywiście. Mhm. Potem możesz to sprzedać, umyć się i pójść spać. No.
Od razu, jak już nagrywam, to chciałam wam powiedzieć, że tak. Nie nagrywałam od jakiegoś miesiąca i wszystkie odcinki, które widzieliście przed tym, to prawdopodobnie, a przynajmniej większość z nich to są prawdopodobnie po prostu z zapasu, więc jakbym tam mówiła coś totalnie nie na temat albo jakby coś przestarzałego, no to dlatego, że to był zapas, no bo miałam w maju egzaminy i po prostu musiałam się do nich uczyć. Więc no, nie zdziwcie się, jeśli coś kompletnie od czapy tam będę gadać. No. Znaczy, zdziwiliście, no bo to już było, no nieważne. Teraz w sumie... O, mogłabyś pogadać z listonoszką, która ewidentnie jest w ciąży. Albo i nie, skoro nie, to nie. Weź pocztę. Ale mogłabyś się w coś ubrać. A potem weź... Rozmawiaj, a potem... Co ty robisz? Wybuchasz emocje, a potem... Dobra. Zaproś. Dobra, zaraz jak wyprosimy Morgan, gdzieś pójdziesz. A póki co zbierz to, podlej, opryskaj, odchwaszczaj i zobaczymy potem, jak będzie. Dobra. A wiem, co ja chciałam zrobić. A nie, to już zrobiłam. To nie wiem. Ale możesz cały czas do niej gadać, żeby... Tak, chyba lubisz ogrodnictwo, tak mi się wydaje przynajmniej.
O matko. Stop, stop, stop. Ale zacina. O, już. Bo dużo rzeczy się stanęło w jednym momencie i chyba gra nie bardzo ogarnęła. No masz pochwal. Możesz ją pochwalić, jak chcesz. A pochwal strój. Dobra, pogadacie przez ten czas. A jak ci się skończy ten smutek, to możesz się z nią nawet poobściskiwać. Tylko weźcie, chodźcie i tutaj usiądźcie rozmawiać. Ej, no! Świetnie! Masz jakiś filmik? Nie masz, trudno. Dobra, robimy tak. To rozmnażaj. A to można sprzedać. Tak? Czy nie? Można. Tak mi się wydaje. A to w zasadzie weź zadzwoń na tą linię jeszcze raz. A, już nie zdążyłaś. A co teraz robisz? Płaczesz? No dobra, trudno. A ja było, żeby pisać krótkie opowiadanie, więc możesz napisać krótkie opowiadanie. Okej. I tak. Myślę, że w następnym odcinku pojedziemy sobie coś ukraść. Jakkolwiek to nie brzmi.
W ogóle teraz jak to nagrywam, to zaczęła pylić ta, chyba to jest topola czy coś tam. I wszędzie, po prostu wszędzie, przynajmniej u mnie, latają takie kłaczki białe i one się u mnie w pokoju mam ich milion, na spodniach, na bluzce. I to jest po prostu tragedia. Zobacz, jest też życia. Świetnie. Dobra. Napisz powieść sensacyjną. Dobrze, możesz napisać powieść sensacyjną, jeśli masz ochotę. A napisz... A czy sensacja to jest to samo co powieść sensacyjna? Chyba tak. Mhm. Potem pójdziemy spać i wtedy mi się... Co wyrobisz? A jakbyś łaskawie skończyła tą książkę. Szybciej trochę. I idź śpi. Proszę bardzo. I tak, ja się z wami żegnam na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. I możecie też <laughs> się zaplątałam. Zasubskrybować. A na dzisiaj to na tyle, tak więc trzymajcie się. No i cześć!